dwudziestego czwartego grudnia. Wiadomości z Ukrainy. Po eksplozji w pobliżu Hiszpanii zatonął rosyjski statek do przewozu ładunków suchych Ursa Major. Rosyjski statek towarowy Ursa Major, Wielki Niedźwiedź, zatonął w pobliżu śródziemnomorskiego wybrzeża Hiszpanii. Donoszą o tym hiszpańskie i rosyjskie środki masowego przekazu oraz serwisy informacyjne. A ukraiński kanał informacyjny Telegramu, Operacyjny Z S U, podaje, że stało się to po eksplozji. Przypomnijmy, że wczoraj Główna Dyrekcja Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy poinformowała, że w pobliżu wybrzeży sąsiedniego kraju zepsuł się inny statek do przewozu ładunków suchych Sparta, który płynął do Syrii w celu ewakuacji żołnierzy Putina z tego kraju Portugalia. Nie można wykluczyć, że oba zdarzenia na praktycznie tym samym terenie nie są przypadkowe. Początkowo sądzono, że Ursa Major płynie także do Syrii, później jednak okazało się, że tym suchym ładunkiem wiózł do Władywostoku włazy reaktora jądrowego lodołamacza atomowego oraz dwa portowe dźwigi samojezdne o udźwigu do sto dwadzieścia ton każdy. Czternastu marynarzy Ursa Major zostało uratowanych przez Hiszpanów i przewiezionych do portu w Kartagenie, dwóch kolejnych uważa się za zaginionych. Ukraina opracowuje strategię dla Syrii. Zełenski. Siedzibą naczelnego wodza był prezydent Wołodymyr Zełenski. Jedną z głównych kwestii był rozwój współpracy między Ukrainą a Syrią, poinformowała głowa państwa w Telegramie. Według niego w Stawce przesłuchano raporty Służby Wywiadu Zagranicznego i Głównego Zarządu Wywiadu, a także ministrów obrony i spraw zagranicznych dotyczące sytuacji w Syrii. Decydujemy o naszej strategii, konkretnych krokach. Ukraina jest zainteresowana stabilizacją sytuacji w Syrii i w ogóle w regionie i będzie wspierać niezbędne wysiłki partnerów, napisał Zełenski. Zauważył, że dla bezpieczeństwa ludności Syrii i całego regionu konieczne jest usunięcie wszelkiej obecności Rosji w tym kraju. Najnowszy Oresznik ma co najmniej siedem lat. Ujawniono kolejne kłamstwo kierownictwa Kremla. Rakieta Oresznik, wystrzelona przez rosyjskie wojsko w kierunku ukraińskiego Dniepru, nie jest najnowszą bronią, jak Putin próbował ją przedstawić. Badanie wraku wykazało, że części wykonano ponad siedem lat temu. Świadczą o tym źródła ukraińskiej specjalistycznej publikacji Defense Express. Na jednej z części Oresznika odnaleziono numer seryjny i datę produkcji.
dwunastego kwietnia siedemnastego roku. To właśnie w tym roku Rosja miała rozpocząć rozmieszczenie strategicznego systemu rakietowego R S dwadzieścia sześć Rubiż, który miał być dalszym rozwinięciem Jarów. Jednak w marcu osiemnastego roku Ministerstwo Obrony porzuciło te plany. Eksperci uważają, że rozwój Oresznika rozpoczął się ponad siedem lat temu. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły wywrotowe grupy wywiadowcze wroga w ukraińskim mundurze w kierunku Siewierskiego. Na kierunku Siewierskiego bojownicy sił zbrojnych rozbili grupy szturmowe rosyjskich okupantów, którzy pod przykrywką bojowników Sił Zbrojnych Ukrainy atakowali pozycje ukraińskie, licząc na słabą komunikację między jednostkami ukraińskimi. Stanisław Buniatow, bloger i bojownik odrębnego batalionu szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy, opowiedział o tym na swoim kanale Telegramu Goworiat Sniper, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. W stabilnych rejonach kierunku siwierskiego orkowie próbują zaangażować grupę dywersyjną do zbadania stawów ukraińskich brygad. Takie połączenia są prawie zawsze problematyczne. Dwie różne jednostki rzadko komunikują się ze sobą. Dlatego wróg szturmuje właśnie te pozycje, zbliżając się wcześniej do nich pod przykrywką ukraińskiego wojska. Niedawno dwie takie grupy zostały zniszczone przez wampiry, ciężkie drony bombowe. Przygotowanie jest dobre, ale siedem kilogramów trotylu jest lepsze. Swoją drogą ukraińscy blogerzy wojskowi od dawna donoszą o problemach wynikających z braku komunikacji i kontaktów z sąsiadami. Unia Europejska przyjęła piętnasty pakiet sankcji wobec Rosji. Rada Ministrów Unii Europejskiej do Spraw Zagranicznych przyjęła piętnasty pakiet sankcji wobec Rosji. O tym poinformowała w poniedziałek Rada Unii Europejskiej. Mówi się, że nowe ograniczenia wymierzone są między innymi w flotę cieni rosyjskiego dyktatora Putina i osłabiają kompleks wojskowo-przemysłowy Rosji. Będziemy wspierać naród ukraiński na wszystkich frontach, humanitarnym, gospodarczym, politycznym, dyplomatycznym i wojskowym. Nie ma wątpliwości, że Ukraina wygra, powiedziała Kaja Kallas, wysoka przedstawiciel Unii Europejskiej do spraw polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. Na liście sankcyjnej znalazły się pięćdziesiąt cztery osoby i trzydzieści organizacji z Rosji, Chin i Korei Północnej. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.